Egzamin maturalny, arkusz z dwa tysiące dziewiątego roku, zadanie trzydzieste. Wykaż, że dla każdego m ciąg jest arytmetyczny. Na początku sobie musimy zapisać wzór A M, A dwa to się równa A jeden plus A trzy na dwa. I teraz musimy sobie pozbyć mianownika, czyli po prostu dwa A dwa to jest A jeden plus A trzy. I teraz sobie podstawiamy ze wzo-, do wzoru z treści zadania, czyli dwa razy A dwa to mamy m plus trzy na sześć, to się równa A jeden, czyli m plus jeden na cztery, dodać A trzy, czyli m plus dziewięć na dwanaście. Teraz musimy to sobie, e, policzyć, czyli dwa w nawiasie dwa m plus sześć to się równa trzy m plus trzy i plus m plus dziewięć. Czyli nam z tego wychodzi, że cztery m plus dwanaście równa się cztery m plus dwanaście, czyli lewa równa się prawej i wykazaliśmy, że dla każdego m ciąg jest arytmetyczny.